Oto wielofunkcyjny wózek B-TOUR, gondola i spacerówka w jednym siedzisku oraz opcja Travel System. To model, który rośnie razem z dzieckiem. Dzięki wózkowi B-TOUR każdy dzień jest nową przygodą, a wycieczki nim to prawdziwa przyjemność. Wyjątkowo długa gondola zapewnia maluszkowi komfortowe warunki. Ten wózek jest niezwykle zwrotny, wyśmienicie radzi sobie z omijaniem przeszkód. A gdy zablokujemy koła do jazdy na wprost, pokonamy nawet miejski bruk. Duże pompowane koła z amortyzacją poradzą sobie ze wszelkimi nierównościami, a maluszek nawet ich nie poczuje. Zaczęło kropić. Na szczęście budka w tym wózku jest wodoodporna i możemy ją powiększyć. A na większy deszcz mamy specjalną folię. W zestawie są też akcesoria, które ułatwią nam spacer w każdych warunkach. Większe zakupy to nie problem. Zmieszczę je w pojemnym koszu. Uwielbiamy nasze wspólne przygody i poznawanie ciekawych miejsc. Czas tak szybko leci, a przed nami jeszcze tyle do zobaczenia. Ten wózek rośnie razem z dzieckiem. Bardzo łatwo zamienimy gondolę w spacerówkę. Wskakuj! Zapniemy tylko pasy bezpieczeństwa i barierkę. No to w drogę! W mig dopasuję rączkę do wózka tak, żeby było mi wygodnie. B-TOUR prowadzi się naprawdę lekko i przyjemnie. Nadszedł czas na przerwę. O, o, mały turysta się zmęczył. Ciii. B-TOUR tak łatwo się reguluje, że nie obudzę malucha. Teraz może się wygodnie zdrzemnąć. Gdy słońce mocno świeci, rozkładamy daszek przeciwsłoneczny. A duży panel z siateczką zapewni swobodny przepływ powietrza. Teraz chwila relaksu i koniec drzemki. Pora zbierać się do domu. W parę chwil spakujemy się do samochodu. Ten wózek składa się tak łatwo. Z B-TOUR jesteśmy gotowi na nowe wyzwania. Na większe podróże w zestawie mamy też Travel System.
Kinderkraft. Easy with kids.